Cześć, to Justyna i dziś o tym, jak robić postanowienia noworoczne, żeby mieć szansę je zrealizować. Po pierwsze, dobrze jest podsumować poprzedni rok i zastanowić się, co nam się udało, a co nie, które z celów zrealizowaliśmy, co osiągnęliśmy, może nauczyliśmy się czegoś nowego, może poprawiliśmy swoje relacje, może gdzieś jest jakiś mały postęp, ale nie całkowity sukces. I myślę, że warto się nad tym zastanowić. A o tym, dlaczego jeszcze takie podsumowanie roku jest ważne, mówiłam w zeszłym roku, także zachęcam do odwiedzenia tego filmiku. On na pewno Wam wyskoczy na końcu tego filmu. Po drugie, warto ograniczyć ilość tych noworocznych postanowień, ponieważ lepiej wybrać takie 2, 3 naprawdę dla nas znaczące i istotne, niż zawalić się całą masą różnych postanowień i chcieć zmienić nagle całe swoje życie. Po drugie, warto ograniczyć ilość tych noworocznych postanowień. Lepiej wybrać 2, 3, które są takie dla nas naprawdę istotne, niż zarzucić się całą stertą noworocznych postanowień, ponieważ to może nas przytłoczyć, zdemotywować i niestety wtedy te postanowienia nie będą dla nas możliwe do osiągnięcia. Po trzecie, w odpowiedni sposób sformułuj te postanowienia. Co to w ogóle znaczy? Po pierwsze, nasz cel, czyli te nasze postanowienie noworoczne, powinien być realistyczny i osiągalny. Czyli nie zakładamy, że za miesiąc przebiegniemy maraton, zwłaszcza jeśli naszą obecną aktywność biegową stanowi pędzenie do kuchni, jeśli poczujemy, że coś nam się przypala. Lepiej na przykład w takim wypadku założyć, że 3 razy w tygodniu, na przykład we wtorki, czwartki i soboty, będziemy biegać po 10, 15, 20 minut i uwierzcie, że na początek właśnie lepiej się zachęcić takim mniejszym kroczkiem w dobrą stronę, niż zakładać takie wielkie, ogromne, nieosiągalne przez to cele. Przy okazji właśnie tak postawiony cel jest mierzalny, czyli można go sobie gdzieś zapisać, odhaczyć i kontrolować, czy robimy postępy. Lepiej też nie stawiać sobie celu chcę mniej palić, chcę więcej czytać, bo tak naprawdę nie jest to konkretne. No bo właściwie ile to jest mniej? Albo ile to jest więcej. Aby ten cel był bardziej konkretny, a przy tym łatwiejszy do osiągnięcia, warto zastąpić takie określenia mniej lub więcej czymś konkretnym. Na przykład chcę czytać 20, 30, 50 stron dziennie, albo chcę wypalać maksymalnie 10, 8, 5 papierosów dziennie. I wtedy jest to łatwiej skontrolować. Jak już mamy te odpowiednio sformułowane cele, czyli nasze postanowienia noworoczne, to warto je sobie gdzieś zapisać i to naprawdę zapisać, ponieważ takie niezapisane szybko nam uciekają z głowy, z naszej pamięci, a przez to są mniej realne do zrealizowania. Właśnie większe jest prawdopodobieństwo, że zrealizujemy cel, kiedy go zapiszemy i umieścimy w jakimś często widzianym przez nas miejscu. To może być kalendarz, do którego codziennie zaglądamy, to może być notatka w laptopie, która nam się będzie codziennie wyświetlała, bo tam zaglądamy najczęściej. To może być tapeta w telefonie, ale to może być też przyczepienie celu na lodówce, bo na przykład codziennie tam zaglądamy. Jak może pamiętacie, ja od pewnego czasu zaznaczam swoje postępy w różnych wyzwaniach na takim habit trackerze. Czyli u mnie to było koło wyzwań do tej pory, natomiast w nowym roku będę miała troszkę inną formę. Na chwilę obecną uważam, że to koło było ok, natomiast chyba lepiej sprawdzi mi się jednak coś prostszego, ponieważ w niektórych momentach te koło było troszkę mylące, nie do końca wiedziałam, w którym okienku mam zaznaczyć. Natomiast w tym roku będę się posługiwała takim zwyczajnym habit trackerem, w którym mam nazwę miesiąca, datę, jaki to jest dzień tygodnia. Dla mnie to jest ważne, ponieważ ja niektóre rzeczy robię tylko powiedzmy w środę albo tylko w niedzielę, więc wiecie, dla mnie to jest ważne, jaki to jest dzień tygodnia. No i mam właśnie miejsce na wyzwania i miejsce na odhaczanie tych wyzwań. I to jest dla mnie chyba bardzo przejrzysta forma. No i na pewno po jakimś czasie będę już wiedziała, czy mi się sprawdza lepiej, czy gorzej niż to koło, którego używałam dotychczas. Dodatkowo, jako że jednym z moich celów na 2022 rok będzie przeczytanie 22 książek, postanowiłam, że do mojego kalendarza wkleję sobie właśnie taką kartkę, na której jest narysowany regał z książkami i jeżeli przeczytam jakąś książkę, to po prostu będę tutaj zamalowywać. Będzie to takie właśnie graficzne przedstawienie tego mojego postępu. Jednym z moich noworocznych postanowień jest to, żeby co miesiąc wpłacać jakąś darowiznę na wybrany przeze mnie cel i żeby o tym pamiętać, to do mojej takiej standardowej kartki, na której umieszczam swoje wszystkie opłaty, dodałam właśnie pozycję darowizna, tak żeby o tym pamiętać, żeby móc też zamalowywać. Wiecie, ja chyba po prostu lubię sobie zamalowywać te kwadraciki. To dla mnie jest takie motywujące. I muszę Wam powiedzieć, że ja uważam, że czasem lepiej zrobić sobie na przykład takie małe, tygodniowe, miesięczne wyzwanie, niż robić takie full, wielkie, noworoczne postanowienia, bo tak jak mówię, te krótsze jesteśmy w stanie bardziej kontrolować i jesteśmy w stanie je na przykład skorygować w odpowiednim czasie, albo jesteśmy w stanie zauważyć, że coś na przykład nam się sprawdza albo nie sprawdza. Czasem dobrym pomysłem może być rozbicie takiego dużego, ogromnego celu, no bo nie oszukujmy się, takie też mogą się u nas pojawić, na właśnie takie mniejsze, drobne kroki, ponieważ jeśli je wykonamy, to będzie to dla nas bardziej motywujące, będziemy zauważali swój postęp w tym, co robimy. I jeszcze dodam, że przecież nie trzeba robić postanowień noworocznych od 1 stycznia i nie trzeba od 1 stycznia zmieniać całego swojego życia dotychczasowego. Przecież można zacząć też od lutego czy od połowy stycznia. Dajmy sobie właśnie tę chwilę czasu na podsumowanie zeszłego roku, na sformułowanie odpowiednie tych nowych postanowień. A rok ma 12 miesięcy, a jeżeli zdecydujemy się od 1 stycznia, że zmieniamy wszystko, to najczęściej w połowie stycznia czy już pod koniec stycznia mamy tego dość i rezygnujemy. Dajcie mi koniecznie znać, czy Wy robicie noworoczne postanowienia. Jeśli tak, to czy je zapisujecie i jaką część z dotychczasowych postanowień noworocznych udało Wam się zrealizować. Ach, no i tak, to jest ostatni film w tym roku, więc chciałam Wam życzyć wszystkiego dobrego na cały następny rok. Niech Wam się szczęści, miejcie dużo radości w nowym roku i samych dobrych chwil Wam życzę. A no jeśli robicie jakieś postanowienia noworoczne, to życzę wytrwałości w ich realizowaniu. A na dziś to już wszystko, więc jeśli podobał Ci się taki filmik, zostaw dla mnie łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego! Pa!